Halo siemaneczko, z tej strony Bronczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj witamy was w końcu z nadwody po długiej, długiej przerwie od vlogów z wędkowania. Dzisiaj wraz z Bartkiem, proszę bardzo. E, witamy was w kolejnym filmie z łowiska Kłodzionko. Jesteśmy na stanowisku numer siedemnaście po ponad miesięcznej przerwie, nawet półtora miesięcznej przerwie od karpiowania. W końcu przyjechaliśmy sobie połowić, spróbować swoich sił, zapolować na jakiegoś dużego jesiotra, jakiegoś dużego karpia. Mam nadzieję, że coś wpadnie. Ostatnim razem jak tu byliśmy, właśnie też na tym stanowisku, było to ponad miesiąc temu, wtedy nie nagrywałem filmu, a żałuję, bo wpadł karp osiem i pół kilo, czyli mój aktualny rekord. Kto obserwuje mnie na Instagramie, ten wie, ten widział, bo wstawiałem zdjęcia. Także bardzo fajnie, mam nadzieję, że dzisiaj też coś fajnego wpadnie. Jesteśmy aktualnie w fazie wywożenia zestawów. Nasz nowy nabyteczek już Wam pokazuję. Jest to łódeczka zanętowa, nie jakaś z górnej półki, ale powiem Wam, że na nasze potrzeby w zupełności wystarcza. Fajny sprzęcik. To jeśli chodzi o łowisko, aktualnie jest pusto, no tylko tam panowie siedzą na jednym stanowisku, my jesteśmy na drugim, poza tym jeszcze nikogo nie ma, mamy godzinkę ósmą rano, przyjechaliśmy sobie po siódmej, rozstawiliśmy się, aktualnie wywozimy ostatnią wędkę, także mam nadzieję, że dzisiaj coś fajnego wpadnie. Posprzątamy troszeczkę na stanowisku, porozstawiamy kołyskę, podbierak i T P i T D i będziemy siedzieć i czekać. Mam nadzieję, że coś wpadnie dzisiaj, na cały dzień jesteśmy, no ale wiadomo, że teraz jest już taka pora, że do tej osiemnastej góra, bo później po prostu już jest ciemno i to tyle. Także będziemy siedzieć i czekamy na jakieś pierwsze odjazdy.
Siedzi.
Siedzi?
Siedzi, siedzi.
Słuchajcie ludzie, właśnie chciałem nagrywać i mówić, że jeszcze się nic nie dzieje, ale w końcu coś się zadziało i drugi raz na tej samej wędce u Bartka, bo już wcześniej coś pikało. No i coś jest.
Coś siedzi.
Nie wiemy co,
Karpie nie jeździ.
ale coś jest. On jest blisko, tu brzegu.
Nie wiem, nie widzę gdzie jest.
E, jesiotr.
Ej, serio? Taki mały?
Słuchajcie, pierwsza ryba dzisiejszego wypadu. Maluszek taki. O, proszę bardzo.
Ale zimna woda jest, masakra.
No ale jest.
O, ale mi tu skrętkę zrobił. Dobra, wypuszczamy go.
Tak jest.
Dobra. Ale grubiutki.
No. Mordo, jedyne co to mogę ci gratulować pierwszej ryby dzisiaj.
Dziękuję. Byle nie ostatniej.
<laughs> Byle nie ostatniej, tak jest. No i co ludzie, zadziało się coś? W końcu. <laughs> Może nie duża ryba, ale cieszy, bo jednak no spodziewamy się, spodziewamy się dzisiaj tutaj czegokolwiek. Nie, niekoniecznie dużych ryb, ale spodziewamy się brań. Także było pierwsze branie. Już wcześniej coś się działo na tej wędce. U mnie na razie cisza, nic się nie dzieje, ale cieszę się, że, że Bartek cokolwiek wyciągnął. Był mały jesiotr, nawet go nie ważyliśmy, bo to naprawdę maluszek. No ale co, dzieje się. Miejmy nadzieję, że, że nie była to ostatnia ryba dzisiejszego wypadu, bo na razie minęły w sumie niecałe dwie godziny od wywiezienia zestawów. U mnie na razie cisza, tak jak mówiłem, nic się nie dzieje. Nie przerzucam, nie przewożę. Zasypane jest, także mam nadzieję, że, że za chwilę coś się zacznie dziać. Mamy pogodę w sumie nie najgorszą, bo nie jest najzimniej. E, Mamy dosyć duży wiatr, także e, troszeczkę to przeszkadza, ale i tak nie jest najgorzej, także siedzimy, czekamy i miejmy nadzieję, że zaraz coś zacznie się jeszcze dziać.
Siedzi?
Ja. Ale ładnie jechał.
Aha. No chyba nie jest nic dużego, co?
Nie wiem.
Karpiu. Do. O moich siedzi.
O.
Cztery.
cztery i pół.
Cztery pół kilo, no? O kurwa, ładny.
cztery i pół kilo. Fajny. Proszę bardzo, cztery i pół kilo. Pierwsza moja ryba dzisiaj. Kurde, liście tu ma. Weź, ściągniesz mi tego liścia? Oczywiście. No ładny, bardzo ładny. Czyściutki, łuski tylko u góry, przy płetwie. Naprawdę ładna rybka.
Oj, chyba coś lepszego, co?
O, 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 o. O kuźwa.
Kurwa, gdzie?
Nie chcę go za mocno ciągnąć, wiesz?
Znowu moje idzie. Nie, a tak. Kurde, że miałem jak dłuższy. No jak nie? Mordo.
O kurde. Trochę waży. Uwaga, uwaga. Nie. osiem i pół kilo. Czyli ma siedem i pół. Kilogram mniej niż tamta osiem i pół. No ale i tak.
Ale ty. Zobacz, jaki on jest gruby.
No jest grubasek, nie?
Jedzie.
Jedzie, jedzie, no jedź.
Ale malu... Jezus.
Mały?
No. Ale dublet jakby nie było. Ty, znowu. Też go chyba miałem w tym roku.
Słuchajcie, pierwszy raz w historii naszego wspólnego łowienia, może nie jest to jakiś duży okaz, Bartek ma, nie wiem ile on może, dwa kilo maksymalnie, ale mamy, mamy dublecik, <laughs> jeden po drugim pojechał, także cieszy, to naprawdę cieszy.
Dwa i pół. Dublet.
Także bardzo fajnie foteczkę zrobiliśmy i lecimy z wypuszczaniem. siedem i pół kilo, nie wiem czy małego chyba nie będziemy ważyć, ale ładny, naprawdę ładny, piękna łuska.
Nie no, nie ma sensu, ale petarda.
Także buziaczek, proszę bardzo i...
Teraz i wspólny.
O! <laughs>
<laughs> I do wody.
Bierzesz swojego?
Nie no, wypuść oba. O, ale prosiaczek.
O,
To piąteczka.
pięknie. Dobra, słuchajcie, Bartek jest ze swoją trzecią rybą dzisiejszą. Jest nią karpik.
O,
A, kurde, chlapie. <laughs>
awanturnik.
No, on nawet w wodzie się awanturował, nie?
No. O! W końcu się udało. No z trzy kilo ma.
No ładny. Ma na pewno trzy kilo. O, ale poszedł ładnie. Pogoda naprawdę zrobiła się teraz super, także fajnie się siedzi. No i mamy piątą rybę, mamy godzinkę Słuchajcie, godzinka jest e, przed, przed dwunastą, także nie jest źle z czasem. Stoimy naprawdę fajnie, tak jak mówiłem, gdzieś do godziny piątej będziemy chcieli łowić, e, bo wiadomo, koło szóstej się już robi ciemno, więc też nie będziemy na pewno tutaj szaleć. No i co, siadamy, czekamy, Bartek będzie wywoził. Ja mam wywiezione, przed chwilą sobie dwa zestawy wywiozłem, miałem jedno branie, fajny odjazd, e, ale zaciąłem i po prostu było pudło, także niestety musiałem po raz kolejny sobie zestaw wywozić. No i teraz mam dwa zestawy przerzucone, przewiezione i będę sobie czekał, siedział, czekał na jakąś e, fajną rybkę, także mam nadzieję, że coś jeszcze dzisiaj wpadnie. Słuchajcie, dopiero co zdążyłem aparat wyłączyć i mam odjazd kolejny. Nie zdążyłem nawet GoPro sobie włączyć, bo coś pojechało. I to odjazd był naprawdę piękny. Piękny odjazd. Nie wiem, co to może być za ryba. Bije. O, odpuścił. No, powiem wam ludzie, to jest coś fajnego.
Kurde, żeby ci to miejsce... Gdzie masz gumkę?
Tu.
No.
Morda, dawaj podbierak.
Już, już.
Kuźwa, zaś, zaś trzeba będzie wywozić dwa zestawy.
Trzy, bo jeszcze mój. Gdzie jest?
Nie wiem. Tutaj siłowo nie będę walczył.
Od nowa.
Nie chcę go zerwać.
Taką woda naleję. Ale jeszcze... O, ale. Lekko jest widać. Oho, ho, panie. Widzę, że ja akurat dzisiaj tej czapki nie wziąłem. Jest!
Jest, kuźwa! Ha! Jest koń? <laughs>
Ej. Golas!
Golas, no.
Dycha.
dziesięć osiemdziesiąt dwa z podbierakiem.
Dycha.
Ważę podbierak.
Ale chłopie, będzie w takim prostacie
dziesięć osiemdziesiąt dwa. No, nie ma dychy.
nie ma?
Kilo sto ma podbierak.
To masz dziewięć dziewięćset.
dziewięć. No. Gdzie, co?
dziewięć dziewięć.
Nie.
Tak.
Nie. dziesięć osiemset miał.
No.
No to trzy, dziesięć, no dziewięć siedemset.
No.
dziewięć siedemset, no.
Nie ma liści na nim?
Są. Golas, nie?
Nowy rekordzik, osiem i pół ostatnio było. Teraz jest ponad dziewięć kilo, prawie dziesięć, także jestem naprawdę mega zadowolony. No piękny golas. Bez żadnej łuski, u góry ma jakieś dwie, ale naprawdę piękna rybka. No naprawdę, trzeba przyznać, że ryba jest piękna. I ciężka. <laughs> Mój największy karp dotychczas. Ale zobacz, jak jest czerwony, nie? Na boku.
No.
Dobra ludzie, słuchajcie, udało się. Nie spodziewałem się, że w dniu dzisiejszym uda mi się ustanowić nowe P B. Jestem naprawdę mega zadowolony. dziewięć siedemset, tak jak mówiłem, waga wskazała. Także szkoda, że nie dycha, ale i tak jestem naprawdę zadowolony, bo rybka była piękna. No zresztą sami widzieliście. Ta pierwsza moja ryba, ten siedem i pół kilo, był naprawdę piękny, a, a co dopiero teraz. Także co, my mamy teraz trzy zestawy do wywiezienia, także sporo roboty nas czeka, zanim powywozimy wszystko. No ale jest jeszcze młoda godzina, także dzisiaj naprawdę może się jeszcze sporo zadziać. Pogoda nam się zrobiła piękna, jak widzicie, razi mnie słońce konkretnie. Pierwszy zestaw wywożony. Moje dwa na razie jeszcze tutaj, jednej wędki w ogóle nie ma. Gdzieś tam leży z boku odłożona po tym karpiu. No i jest drugi jesiotr dzisiejszego dnia. Drugi u Bartka, bardzo ładna rybka swoją drogą. To co, wypuszczamy, co?
Trzy? Z trzy kilo myślę.
Myślisz o? A, no ładny. Patrzcie, jaki pyszczek ma. Dzióbek zrobi, czy nie zrobi dzióbka? No, dzióbek zrobił. Dobra.
Tutaj go wypuścimy. Kolejny ja.
Jak się da. <laughs> Pójdzie? Na wstecznym. Poszedł jak dziki. Elegancko. Mamy kolejną rybkę u Bartka. Akurat tak mocno zawiało i myśleliśmy, że, yy, że ten, że wiatr tylko podnosił ten swinger. A się okazało, że nie, że jednak coś siedzi. I teraz przez tą chwilę, co żeśmy siedzieli, czekali, yy, przez tą chwilę, co żeśmy siedzieli, czekali, w sumie miałem też jakieś tam pociągnięcie, ale wydaje mi się, że to tylko jakaś ryba przepłynęła po prostu. Siedzi. Idealnie się zaprezentował. Szkoda, że te duże tak fajnie nie chciały, nie?
No. Szkoda, szkoda, że nie ma z pięć kilo więcej.
No pięknie. No tak pięć kilo więcej jakby było, ale ładny, naprawdę piękna rybka. Ale bo pomacha ładnie.
Siedzi coś.
Kurwa mi się wyjechał.
No, powiem wam teraz, nie wiem ile, z dwie godziny?
Nie no, co ty, godzinkę.
Godzinę na pewno bez brania było.
To już tam coś ładnego.
Nie.
Nie, tak nie.
Masz go? Jo, dawaj do góry. Każda ryba cieszy. Ja tylko wodę poczuł. Taki grubasek mały. O! Uspokoisz ty się. Ale króciutki taki. O. No.
Połóż go na ten, na, na grzbiecie.
Nie, on się da. O. <laughs> A było widać czy nie?
Ja.
Dobra, nie będę go już dłużej męczył.
Chuj go rwą.
No idź, maluchu. Poszedł.
Szybciej.
No akurat fajnie, bo jeszcze zostało nam gdzieś półtorej godziny łowienia. To ja akurat będę mógł sobie teraz jeszcze raz wywieźć zestaw. A drugi później jeszcze gdzieś tak za pół godziny sobie też przewiozę, jak nic nie, się nie zadzieje. Bartek, powiedz coś na ten temat.
Tak?
Słuchajcie, yy, nie wiem, dwadzieścia minut? piętnaście, za piętnaście minut chcieliśmy się już zwijać, już powoli sobie sprzątaliśmy to stanowisko.
Właśnie wziąłem kołyskę, żeby składać.
Tak, i coś się zadziało, nie? Nie tak mocno, mordo.
Ten. Ale silny był ty.
Słuchajcie, jest karpik. Nie za duży, taki gdzieś koło czterech kilo.
Burza.
Słuchajcie, z racji, że mamy już suchą kołyskę, a nie jest to jakaś ryba potężnych rozmiarów, wypinamy go, wypinamy go w podbieraku. Taki okarpik koło czterech kilogramów. Już nie będziemy go męczyć, nie będziemy go z wody wyciągać, bo tak jak mówiłem, mamy suchą kołyskę, już nie chcemy jej moczyć, chyba że weźmie coś konkretniejszego jeszcze.
Patrz, nie chce wyleźć. O, poszedł. No i pięknie. Ale powiem wam, się zrobiło naprawdę zimno. Dlatego już się siedzi tak troszeczkę nieprzyjemnie. Dlatego mówię, no dziesięć piętnaście minut i zwijamy manele i śmigamy na chatę. Dobra, my się zawijamy. Mamy wszystkie manatki już zabrane. Połowa jest w samochodzie. Idę w kapturze, wyglądam jak wyglądam, ale jest strasznie zimno. Bo taki duży wiatr się teraz zerwał, że tragedia. Dlatego dobrze, że już się zawijamy. Mamy sprzęt, kołyska z tyłu wędki. Jeszcze kamerę mam założoną. Pierwszy raz na rybach rozładowałem kamerę do zera, ale dzisiaj naprawdę dużo się działo. Tak jak mówiłem, stanowisko numer siedemnaście. No i co, bardzo fajnie połowiliśmy. E, bardzo dużo karpi, dwa jesiotry u Bartka. W sumie łącznie ile było ryb, e, nie powiem wam, bo nawet nie wiem. E, ja miałem na pewno cztery, a ile miał dokładnie Bartek, tego nie wiem, bo miał sporo tych małych karpi. Także bardzo fajnie. Jeżeli wam się podobało, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. Was bardzo serdecznie zapraszam na jeszcze jeden film, jeżeli uda nam się nagrać z wypadu na spinning. E, jeśli chodzi o, o wędkarstwo na ten sezon. A tak to zapraszam na przyszły sezon, na pewno będziemy też jeździć i jakieś vlogi się pojawią. A poza tym zapraszam też na inne wszystkie filmy na kanale. Także pozdrowienia, pamiętajcie o łapeczce w górze, w górę i trzymajcie się, na razie, cześć!